Cześć widzowie, dzień dobry. Dzisiaj zabrałem Was w takie miejsce niedaleko mojej dzielnicy, w której mieszkam. Jest za nami Morawa, zalew. I chciałbym Wam dzisiaj pokazać kilka ciekawych rzeczy odnośnie spania w samochodzie, na kempingu lub w takich fajnych, dzikich miejscach jak to. Rozłożę sobie tylko stolik i zaraz to porozkładamy na tym stoliku. Na pewno z takich koniecznych rzeczy, które musimy mieć przy sobie, ale oczywiście jest to oczywista oczywistość, więc dzisiaj Wam o tym opowiadać nie będę. Jest krzesło. Krzesło musi być musowo. Nam tego rodzaju krzesła się sprawdzają, bardzo wygodnie nam się na nich siedzi. Oczywiście przydaje się również stolik. No ale jedną z ważniejszych rzeczy, którą musicie mieć ze sobą, to jest na pewno kuchenka. Ja dzisiaj przedstawię Wam kilka alternatyw takich kuchenek i myślę, że coś z tego możecie sobie wybrać. Jedna to jest taka właśnie na drewno. Ona się składa z kilku takich elementów metalowych. Niestety dzisiaj nie wziąłem ze sobą statywu, a teraz by mi się bardzo przydał. Mógłbym Wam pokazać, jak tą kuchenkę składam. No ale niestety nie mam ze sobą, więc zaraz ją złożę i pokażę, jak prezentuje się w całości. A więc tak ta kuchenka prezentuje się po złożeniu. Tutaj jest miejsce na opał. Można sobie włożyć jakieś patyczki, szyszki. U góry jest miejsce na garnuszek i można sobie coś ciekawego przyrządzić. Ciepły jakiś napój bądź jakieś ciepłe danie. Spokojnie jajecznicę można na tym usmażyć. Jak widzicie, moja kuchenka jeszcze jest nietestowana. Jak chcecie zobaczyć, jak sprawuje się w terenie, to zapraszam do subskrypcji kanału. Na pewno to zobaczycie na naszym kanale. Tak więc zobaczyliście już, jak wygląda taka kuchenka na opał z drewna, szyszek i patyków. A teraz Wam pokażę jeszcze inne.
Kolejną kuchenkę, którą chciałem Wam zademonstrować. Do tej kuchenki mamy ten oto roztwór. Jest to paliwo do biokominków, jak już wcześniej wspomniałem. Wlewamy to tutaj, podpalamy i podgrzewamy sobie wodę, bądź również jakiś posiłek. Tutaj jeżeli chodzi o tą nakrętkę, to producent mówi, żeby raczej nie stosować, żeby przenosić w tym paliwo. Paliwo lepiej, żeby wylać albo wypalić do końca, ale jeżeli zostaje troszeczkę, to ta uszczelka zabezpiecza kuchenkę przed wylaniem tego paliwa. Wtedy zakręcamy sobie ten gwint, ta uszczelka się dociska i nie wyleje się nam te paliwo na jakieś rzeczy, które będą razem z tą kuchenką przenoszone. Dodatkowo ta kuchenka ma jeszcze inne takie nakrycie. Nie jest to żaden garnuszek, na którym się podgrzewa jakąś żywność, bądź mini patelnia, ale to służy nam do zmniejszenia płomyka. Jak przesuniemy sobie troszeczkę to na bok, to możemy przykryć i po prostu płomyk jest nieco mniejszy niż ten, który będzie się wypalał tutaj bez przykrycia. Albo po przygotowaniu sobie potrawy bądź napoju można zagasić w prosty sposób ten płomyk. Tutaj mamy uszczelkę, więc tego nie możemy używać tak jak tego, ale przy gaszeniu tego płomyka możemy przykryć i wtedy całość nam gaśnie. Więc jest to fajny patent. Więc dwie kuchenki już Wam pokazałem, a chciałbym Wam pokazać jeszcze trzecią. Tutaj taki mam minimalny kartusz. On ma pojemność bardzo niewielką, ale nawet dość sporą wydajność, więc wystarcza, już nam długi czas służy. Bierzemy sobie jego na jakieś mniejsze wypady w góry, gdy chcemy sobie po prostu na jednej dniowej wycieczce zrobić jakiś napój, kawę bądź herbatę. A palniczek, który do tego mamy, mieści się w tym worku. Zaraz go wyciągnę. I zajmuje naprawdę niedużo miejsca. Po rozłożeniu wygląda tak. Nakręca się go na kartusz. W ten oto sposób. Słychać gaz. Gdzie tu mamy zapalniczkę? Gdzieś tu była. O, jest i ona.
Dzisiaj zależy mi na czasie i chciałbym, żeby ta woda zagotowała się nieco szybciej, a mamy już to sprawdzone, że najprędzej woda gotuje się na gazie, więc zaraz sobie zagotujemy wodę na kawkę. Gdzie my mamy wodę? W plecaku, ale to przejdziemy sobie z drugiej strony. Gdzieś tu miałem wodę. O, jest. No i wiadomo, że potrzebne do zagotowania wody jest nam jakieś naczynie. Ja mam takie garnuszki. Bardzo długo już je posiadam i służą mi bardzo dzielnie. Tutaj, jak widzicie, w tym garnuszku mieści się też większy kartusz na dłuższe jakieś wypady. Jest 3 razy większy niż tamten. Na kawę nam w zupełności tyle wody wystarczy. A może jeszcze ciut. Oj, muszę poprawić ten kartusz, bo stoi dość niestabilnie. Dobrze też jest tą wodę przykryć, żeby nam jakieś paprochy tam nie naleciały i żeby szybciej się zagotowała ta woda. Jak widzicie, kawka dzisiaj to może nie taka do końca prawdziwa, ale parzona już dzisiaj była, więc myślę, że wystarczy. Zobaczmy, jak tam woda. Coś tam już paruje. Woda niech tam się gotuje, a ja chciałem Wam jeszcze pokazać jedną rzecz. Zaraz to wyciągnę z plecaka. Mamy. Zaraz to zademonstruję. Myślałem, że zapomniałem, ale na szczęście są.
A więc kolejną rzeczą, która może Wam się przydać na kempingu bądź gdzieś tam w miejscach takich, jak wspominałem wcześniej, mianowicie takie dwie przyssawki. Zobaczcie, można to sobie przyssać do samochodu i przyczepić jakiegoś tarpa, no i zrobić na samochodzie taką markizę. Dzisiaj zaraz Wam to pokażę. No ale trzeba zacząć dobrze, więc wypiję kawkę, albo dwa łyki chociaż wezmę i podziałamy z tym tematem. Zobaczcie, jak tam pięknie słońce zachodzi. Elegancko. Wodę już gotową mamy. Ekspres. Szybko poszło. Co do patentów, to na pewno również się przydaje łyżka do zamieszania kawy, zjedzenia czegoś, widelec i nóż. Ja tutaj mam taki gadżet 3 w 1, nawet chyba więcej niż 3 w 1, bo jest też otwieracz do konserw i wina. Korkociąg. Tak to się przekłada na drugą stronę i możemy śmiało sobie zamieszać kawkę, zjeść zupę lub jakiś ciepły posiłek. Widelcem wszystkiego nie zjemy, ale łyżką możemy zjeść wszystko. Wasze zdrówko. Kawa, a tam za nami już zachód słońca. Myślę, że widać, co? Chyba widać. Nie wiem jak w waszych miastach, ale w Katowicach już jest coraz mniej takich miejsc, gdzie można sobie odpocząć, usiąść i wychillować się od całego hałasu miasta. Dobra, przyjęte parę łyków kawy. To co pokażę Wam, jak te mocowanie się sprawuje. Nie wiem, gdzie to zamocować, może tu, w tym miejscu, chociaż najlepiej było bardzo skrajnie, żeby więcej można było zagospodarować tego tarpa nad głowę. O, takie mocowanie. Fajne zapięcie. Zaraz pomyślimy, gdzie to zamocować z drugiej strony. Może tutaj, najbliżej szyby. Mamy to zamocowane, więc wyciągnijmy tarpa. Ale najpierw jeszcze łyk kawki, póki ciepła. Temperatura się robi coraz chłodniejsza. Zobaczcie, para leci z ust.
Więc musimy się uwijać. Zobaczcie, po rozłożeniu ten tarp jest taki duży, więc złożymy go na pół. I tak się nam może sprawdzi. On ma kilka tych uchwytów na środku, więc może tak nam wyjdzie. Chociaż nie wiem, czy teraz znowu nie będzie za krótki. Chyba że postaramy się na maskę samochodu przyczepić tą przystawkę i w całości go rozłożyć. Albo na szybę. Zobaczymy zaraz. Tak zaczepiłem na razie te przystawki. Tu dałem jedną, przeciągnąłem ten tarp przez samochód i troszeczkę przesunąłem do tyłu tą drugą i tak to wygląda. Mam tutaj takie maszty, stelaże, tyczki, nie wiem jak to nazwać. Zaraz złożymy to do kupy i zobaczymy, jak będzie się ten tarp prezentować. Tu chyba mam jeszcze jak takie linki z namiotu. Zaraz to sobie zamocujemy. Śledzie również mamy. Szkoda, że nie mam tego statywu. Bym wam mógł więcej pokazać. Łyczek kawki. Prawie kończę. Tutaj mam takie dwa sznurki. Wydaje mi się, że troszeczkę lepiej będzie, jak ten tarp przesuniemy w tamtą stronę samochodu.
Widzicie, jak to czasami bywa? Czasami się zdarzają awarie. Najważniejsze, żeby się nie poddawać i walczyć do oporu. Widzicie, jak to czasami bywa? Czasami zdarzają się awarie. Nawet czasami częściej. Były lekkie komplikacje, ale muszę przyznać, że taka markiza wygląda nawet zacnie. Będzie spore zacienienie, jak będziemy gdzieś sobie w słońcu odpoczywać. I daje radę. Tam śledź jeden przypięty. Tam drugi. I uważam za fajny patent te przyssawki. Jest dość chłodno i był problem z przyklejeniem ich, ale jak lekko je zwilżyłem wodą, to bez problemów przykleiły się do szyby. Z tej strony tak, a z drugiej strony już pokażę. O, właśnie tak. Myślę, że elegancko. Nawet w jakiś deszczowy dzień można sobie śmiało tutaj usiąść i nie zmokniemy. Nie wiem, jak to będzie się zachowywać ze spływaniem tej wody, ale myślę, że tu po rancie i po tylnej szybie. A z drugiej strony pewnie podobnie. Spoko. Fajna opcja. To już jest ostatni patent, który chciałem dzisiaj Wam pokazać. Chciałem Wam jeszcze zachód słońca pokazać z drona, ale jest zbyt chłodno, żeby to dzisiaj robić. Myślę, że kiedyś sobie tutaj podjedziemy na piknik, zostaniemy do wieczora i to nadrobimy. Więc zachęcam do subskrypcji kanału. Dzięki bardzo za obejrzenie dzisiejszego filmu. Do zobaczenia. Na razie, cześć.